Delikatne ciasto na każdą okazję, którym zachwycisz każdego. Jego wykonanie jest bardzo proste. Zacznij od przygotowania masy na spód ciasta. Do dużej miski dodaj dwa jajka, szczyptę soli i siedemdziesiąt gramów cukru. Całość miksuj na wysokich obrotach przez około pięć minut. Następnie dodaj jedną łyżkę miodu i ponownie wymieszaj. Teraz dodaj dwadzieścia gramów roztopionego masła oraz trzydzieści mililitrów mleka. Następnie przesiej przez sitko sześćdziesiąt pięć gramów mąki oraz dziesięć gramów niesłodzonego kakao. Miksuj, aż uzyskasz jednolitą masę. Przelej ciasto do okrągłej blaszki wyłożonej papierem do pieczenia i piecz dwadzieścia pięć minut w temperaturze stu siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Teraz czas przygotować ciasto na naleśniki. Przesiej przez sitko sto osiemdziesiąt gramów mąki i trzydzieści pięć gramów kakao. Dodaj szczyptę soli i dziesięć gramów cukru. Całość wymieszaj. Następnie dodaj trzy jajka, dwieście sześćdziesiąt mililitrów ciepłego mleka i całość ponownie wymieszaj. Dodaj jeszcze sto sześćdziesiąt mililitrów ciepłej wody. Przecedź mieszankę przez sitko, aby pozbyć się grudek. Na koniec dodaj sześćdziesiąt gramów płynnego miodu oraz dwadzieścia pięć gramów oleju. Całość wymieszaj i odstaw ciasto na około dwadzieścia minut pod przykryciem. Usmaż cienkie naleśniki. Teraz przejdź do przygotowania kremu. Do miski dodaj dwieście pięćdziesiąt gramów serka śmietankowego, czterdzieści pięć gramów cukru pudru i sto pięćdziesiąt gramów gęstego jogurtu greckiego. Całość wymieszaj. Do innego naczynia wlej dwieście pięćdziesiąt mililitrów śmietanki trzydzieści sześć procent oraz czterdzieści pięć gramów cukru pudru i ubij na gęsto. Połącz obie masy i dodaj dwadzieścia gramów płynnego miodu. Naleśniki pokryj cienką warstwą kremu i złóż na pół. Posmaruj dodatkową warstwą i złóż ponownie na pół. Tak przygotowane naleśniki pokryj dodatkową warstwą kremu na wierzchu. Upieczony spód ciasto pokryj kremem. Zwiń cztery naleśniki w rulon i umieść na środku spodu ciasta. Teraz nałóż naleśniki dookoła, tworząc ścianki. Odstaw ciasto do lodówki najlepiej na całą noc. Posyp górę cukrem pudrem i gotowe. Efekt jest naprawdę zachwycający. Ciasto wygląda przepięknie i jeszcze lepiej smakuje. Każdy kawałek jest miękki, puszysty i pełen smaku. Koniecznie wypróbuj.
Wystarczy dodać ciastka do wrzącej wody. Nie będziesz już wydawać pieniędzy na słodki stół. Weź patelnię. Nalej do niej czterysta mililitrów wody. Dodaj także trzydzieści gram masła. Doprowadź wodę z masłem do wrzenia. Kiedy to następnie wrzuć do niej herbatniki. Dokładniej dwieście gram ciasteczek potrzebujesz do tego deseru. Po chwili staną się miękkie. Mieszaj je co jakiś czas, aż nasiąkną cała wodą z masła. Powstanie masa o gładkiej konsystencji. Masę przełóż do miski. Następnie dodaj pięćdziesiąt gram mąki orzechowej. Wsyp także dwadzieścia gram cukru. Wszystko starannie wymieszaj. Najlepiej zrób to dłońmi. Wtedy stworzysz idealną konsystencję do tworzenia kulek. Z masy stwórz kilka, a nawet kilkanaście kulek. Ich ilość zależy od wielkości, jaką im nadasz. Kulki pozostaw na blaszce. Teraz w garnku przygotuj polewę czekoladową. Następnie weź kulki i wkładaj je do polewy, po czym odłóż na blaszkę. Czynność powtórz do każdej kulki. Są one już prawie gotowe. Wystarczy, że udekorujesz je ulubionymi dodatkami. Ja użyłam malin i wiórków kokosowych. Deser jest już gotowy. Najlepiej smakuje z filiżanką kawy. Twoi goście je pokochają.
Wrzuć Snickersa na patelnię. Powstanie z tego coś naprawdę pysznego. Na rozgrzaną patelnię dodaj siedemdziesiąt gramów masła. Poczekaj, aż masło się roztopi. Kiedy to nastąpi, wrzuć na patelnię dwa batony Snickers. Jednak lepiej, jak będą one już pokrojone. Kolejnym składnikiem są pianki marshmallow. Niech jest ich około dwieście gram. Smaż wszystko na patelni tak długo, aż się wszystko dobrze roztopi i połączy w jedną masę. Następnie do tak powstałej masy należy wrzucić sto gramów orkiszu ekspandowanego. Możesz również użyć ryżu preparowanego. Wybór zależy od ciebie. Mieszaj wszystko starannie, pilnując, żeby nic się nie przypaliło. Następnie przełóż zawartość patelni do szklanego naczynia. Na takie ciasto wylej roztopioną czekoladę, pokrywając cały wierzch ciasta. Na taką czekoladę dodaj pokrojone kawałki batona dla dekoracji, ale także dla wzmocnienia smaku. Włóż naczynie z ciastem do lodówki na minimum godzinę. Po tym czasie ciasto jest gotowe do jedzenia. Pokrój je na mniejsze kostki i podawaj gościom. To szybki i pyszny deser, który nie wymaga pieczenia, a prezentuje się znakomicie. Całe życie źle używałeś plastikowych pojemników. Nie wkładaj do niego ciasta w ten sposób. Możesz go zniszczyć. Aby tego uniknąć, połóż kawałek ciasta na płaskim zamknięciu pojemnika, a następnie nałóż na nie większą część. W ten sposób ciasto pozostanie w idealnym stanie i nic się nie zniszczy. Taka metoda jest szczególnie przydatna przy przechowywaniu wypieków czy deserów wymagających zachowania estetycznego wyglądu.
Najsmaczniejsza szarlotka z trzech szklanek. Wygląda obłędnie, a smakuje jeszcze lepiej. Przygotujesz ją bez problemu w kilka minut, bez zagniatania ciasta, wyrabiania masy i użycia miksera. Przygotuj jedną dużą miskę. Wsyp jedną szklankę kaszy manej, szklankę mąki pszennej oraz trzy czwarte szklanki cukru. Do miski dodaj również jedną małą łyżkę proszku do pieczenia. Dokładnie wymieszaj składniki. Teraz przejdź do przygotowania jabłek. Do szarlotki najlepiej nadają się kwaśne lub słodko-kwaśne jabłka, które doskonale równoważą słodycz ciasta. Umyte jabłka zetrzyj na tarce o grubych oczkach. Ja w przepisie użyłam pięć jabłek. Następnie weź tortownicę. Na spód wsyp jedną szklankę wcześniej przygotowanej mieszanki suchych produktów. Następnie dodaj warstwę jabłek. Na jabłka wsyp kolejną porcję suchej mieszanki i dodaj następną warstwę startych jabłek. Na wierzch wysyp ostatnią szklankę suchych składników. Teraz zrób w cieście otwory, a całość polej roztopionym masłem. Piecz szarlotkę przez około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu minut w piekarniku nagrzanym do stu siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Po upieczeniu szarlotka jest gotowa. Jej przygotowanie jest szybkie i niezwykle łatwe. Możesz ją podawać na zimno lub na ciepło, dodając gałkę lodów waniliowych oraz ulubioną polewę. To nie jest napój. Ten deser zaskoczy każdego. Zacznij od rozpuszczenia galaretki pomarańczowej w czterystu mililitrach wrzącej wody. Dodaj całe opakowanie galaretki do wody. Mieszaj, aż galaretka całkowicie się rozpuści. Gdy galaretka ostygnie, przelej ją do szklanki, wypełniając je mniej więcej w dwóch trzecich jej wysokości. Ważne, żeby zostawić miejsce na piankę. Pozostałą galaretkę odstaw na bok w temperaturze pokojowej do ostygnięcia. Gdy ostygnie, weź ją i ubijaj. Tak długo, aż stanie się pienista i napowietrzona. Ta lekka pianka posłuży jako wspaniałe uzupełnienie do deseru. Nałóż łyżką spienioną galaretkę na zastygniętą galaretkę w szklance. Powstanie warstwowy efekt. Umieść szklankę z powrotem w lodówce na dodatkowe trzydzieści minut, aby umożliwić zastygnięcie galaretki. Kontrast między galaretką a piankową górą będzie ucztą zarówno dla oczu, jak i kubków smakowych.